Piotruś Pan i piraci. Według powieści J M Barriego. Piotruś Pan i piraci. Piękne i próżne.
Ale fajnie! Możemy zawiadomić Piotrusia za pomocą tego lusterka, że już jest gotowy obiad. Albo wezwać na pomoc. Kropka, kropka, kropka. Kreska, kreska, kreska. Kropka, kropka, kropka.
Te sygnały coś oznaczają?
Wezwanie pomocy.
Ale sprytnie. Ojej! A jak będzie mokry?
Piotrusiu, uważaj, co robisz.
Przepraszam, Wanda.
Przepraszam, Wanda.
Przepraszam, Wanda.
Nie masz prawa się tutaj bawić. Lepiej stąd odejdź.
Nibylandia to wolny kraj. Mogę tu być tak samo jak ty. O co pytałeś?
Dlaczego mi świecisz w oczy?
<laughs> Przepraszam.
Nie popisuj się tak.
Gram lepiej od ciebie. Wszyscy o tym wiedzą.
Co z tego, że grasz lepiej? I tak jestem dużo ładniejsza od ciebie.
Ty? Jesteś ładniejsza. <laughs> Kiepski żart. Ciśnienie panujące pod wodą najwyraźniej zniszczyło twój mały rybi móżdżek.
Przestańcie się już kłócić. Idźcie po piłkę.
Chcesz czy nie, musisz się z tym pogodzić. To ja jestem najmądrzejsza i o wiele od ciebie ładniejsza.
Jesteś brzydsza od czerwonowłosej.
Od czerwonowłosej? To najbrzydsza syrena w Nibylandii. Jak możesz nas porównywać?
Bo jesteś podobna do sardynki.
A ty jesteś kłótliwa i w dodatku zarozumiała, choć, choć zupełnie nie wiem dlaczego.
Powinnaś siedzieć schowana wśród wodorostów, bo jesteś podobna do żaby.
Jesteście strasznie próżne. Nie chcę się z wami bawić.
Chcecie ze mną grać?
Pan będzie sędziował. Piotruś wie wszystko, niech zdecyduje.
Zrobię wszystko, bylebyśmy mogli grać dalej.
Kto jest najlepszy i najładniejszy?
Wanda jest najlepsza z was, bo potrafi wspaniale opowiadać.
Jest lepsza od nas?
I jest od was ładniejsza.
Ty chyba masz źle w głowie.
Piotrusiu, nie mów tak. Przecież one są ładniejsze ode mnie.
Wiadomo, że jesteś warta więcej niż dwadzieścia syren.
Niepotrzebnie prosiłyśmy cię o radę.
Pożałujesz tego, jeszcze się przekonasz.
Chyba się obraziły.
Chodź tu, Atek, pogramy!
Przestraszyłyście mnie.
O, nie chciałyśmy. Przyszłyśmy ci pogratulować, bo przecież jesteś najlepsza.
I na dodatek najładniejsza.
Jesteście bardzo miłe.
Gratulujemy, naprawdę.
A, a, a. Ej, zostawcie mnie!
Wanda!
Piotrusiu, na pomoc!
One porwały Wandę!
Musimy ją odnaleźć. Nigdzie ich nie widać.
Puszczajcie!
Czemu mnie tu trzymacie? Macie mnie wypuścić!
Droga Wando, nie możemy cię już uwolnić. Sam Piotruś powiedział, że jesteś lepsza od nas i w dodatku ładniejsza. Będziesz naszą królową. Ale najpierw musimy cię przemienić w syrenę, a potem będziesz nami rządziła.
Syrenę? Nie chcę być syreną. Chcę być dziewczynką. Jestem dziewczynką.
Już nie, kochanie.
Nie uda ci się uciec. Skoro znasz tyle opowieści, to bardzo chętnie posłuchałybyśmy jednej z nich.
To wszystko przez Piotrusia.
Do dzieła, bliźniaki! Ratujmy Wandę!
Zaczynamy?
Start! Do zobaczenia! Wracajcie z Wandą!
Wszyscy za mną! Zanurzamy się pod wodę!
Ta bańka się kurczy. Nie będę miała czym oddychać.
Musimy się śpieszyć. Piotruś Pan i te jego dzieciaki zaczną jej szukać.
Przestań narzekać. Musimy ją ukryć, dopóki nie przemieni się w syrenę i wszystko będzie dobrze.
Nie podnoś na mnie głosu. Och jej, jaka jestem piękna. Wsadzimy ją tam i wyrośnie jej ogon. To całkiem proste. Już nigdy nie opowie nic Piotrusiowi.
No dobrze, ale jeśli zamieni się w najpiękniejszą syrenę?
Co ty pleciesz? Z ludzi nigdy nie powstaną piękności. Wanda zmieni się w brzydkiego odmieńca. Będzie brzydsza niż czerwonowłosa.
Co to za maszyna?
To dzięki niej zaraz zmienisz się w syrenę. Czy to nie wspaniałe? Piotruś z tą swoją zgrają na pewno będzie jej tutaj szukał, więc ich zatrzymaj.
Jak śmiesz mi rozkazywać? Kim ty jesteś?
Rób, co ci kazałam.
Nie kłóćcie się. Kończy mi się powietrze w mojej bańce. O!
Racja, królowo Wando. Zaraz pęknie i będzie po tobie. <laughs>
Patrzcie! Piracki statek! Co to jest?
Piotruś! Płatek!
Wszystko, czego pragniesz, wszystko, o czym marzysz, dostaniesz od nas. Nie musisz się bać.
Kim jesteś?
Wszystko, czego chcesz i to, o czym marzysz.
Jak to wszystko, o czym marzę?
Oślizłe wodorosty!
Wszystko, o czym marzysz, od nas dostaniesz.
Co to jest? Zostawcie mnie!
Wszystko, czego chcesz, od nas dostaniesz.
Wszystko, czego chcę? Pomyślę, wyżej latać, albo biegać szybciej, albo tak trudno się zdecydować.
Szybciej, Piotrusiu, musisz mi powiedzieć.
Piotrusiu! Gdzie jesteś? Piotrusiu!
A to kto? Skąd się tu wziął?
Czego najbardziej pragnę? Nie mogę się zdecydować. Ej! Tego na pewno nie chciałem! Ach, ja wam pokażę! Ach. A. O? O, a.
Piotrusiu! Piotrusiu, gdzie jesteś?
Dostaniesz od nas to, o czym marzysz. Nie bądź jak Piotruś, powiedz, wybieraj.
To o czym marzę? A o czym ja marzę?
O, nie przekłuwaj jej, nie będę mógł oddychać! O? O, a.
Puść tego chłopca, bo zrobię z ciebie sałatkę!
A? Kim jesteś?
Jestem czerwonowłosa. O, chyba sam widzisz. A ty jak się nazywasz? O, Bańkogłów! <laughs>
Jestem Piotrusiem Panem. Nie słyszałaś o mnie?
Nie znam najświeższych wiadomości, bo wygnano mnie jako najbrzydszą z syren.
Nie jesteś wcale brzydka. Może dziwna, ale na pewno nie brzydka.
Jesteś miłym chłopcem. Zawsze mówiłam, że piękno jest powierzchowne.
Mogę cię o coś zapytać?
Proszę pytaj.
Ale się nie złość. Nigdy nie widziałem, żeby syrena miała wąsy.
Trzeba mnie było widzieć, kiedy miałam brodę.
Co?
Ha, żartowałam. Nie zawsze byłam taka brzydka, czy jak to mówisz, dziwna. Pięćdziesiąt lat temu. <laughs> Ja także byłam bardzo ładna. Musisz wiedzieć, że byłam księżniczką.
Świetnie.
Byłam próżna, byłam dumna. Muszę przyznać, że nie byłam zbyt skromna.
Tu jesteś, księżniczko. Co za odkrycie! Jak widzisz, tu właśnie jestem.
Słyszałaś już? Jutro odbędzie się konkurs piękności.
Niech mi wyślą nagrodę pocztą. Jesteś pewna, że znowu wygrasz?
Będziesz miała nowe konkurentki w tym roku.
Konkurentki? Ha! Kto może równać się ze mną?
Tym razem się myliłam. Nowa syrena nie była pokraką. Dobrze wiedziałam, że jeśli chcę ją pokonać, będę musiała się starać jak nigdy dotąd. Nocą przed rozpoczęciem konkursu podstępnie zgromadziłam mnóstwo tuszu, szminki i różu, byle tylko ją wyeliminować. Już się domyślasz? Chciałam, by ta czarnowłosa piękność wyglądała przy mnie jak zwykła ostryga.
Och, nie mogę się już doczekać rana. Udowodnię tej ofermie, kto jest najpiękniejszą ze wszystkich syren w całym tym morzu. Ach, po tej maseczce będę najpiękniejsza na całym świecie.
Przez głupią próżność zrobiłam jednak błąd w swych obliczeniach. A uroda, jak sam widzisz, przepadła.
Jejku, a to historia!
Tak, a teraz żyję tylko przeszłością.
I od tej pory ty i inne syreny nie przyjaźnicie się ze sobą, czy tak?
Tak. A teraz ja mam pytanie do ciebie.
To pytaj!
<laughs> Powiedz, co robisz w tej części laguny?
Moją przyjaciółkę porwały syreny. Ruszyłem razem z dziećmi w pościg, ale się rozdzieliliśmy. Jakiś głos mówił mi, że dostanę to, czego pragnę.
To pieśń syren. Niedobrze.
Co to znaczy?
Twoi przyjaciele zostali zauroczeni pieśnią syren, tak jak i ty. Ta pieśń wabi obietnicą, którą wybierzesz. Ale to kłamstwo. Złapani przez syreny, twoi przyjaciele staną się pokarmem dla ryb.
To straszne!
Ha, smutna perspektywa. Ale co za atrakcja dla turystów.
Pomożesz mi ich znaleźć?
<laughs> No pewno, że tak. Mam okazję przytrzeć tym syrenom nosa. Skakuj na pokład. Ale obiecaj, że jak znajdziemy zaginionych chłopców, to zmienią swoje imiona na odnalezionych.
Chcesz czy nie, to są właśnie zaginieni chłopcy.
Tylko w Nibylandii.
Powiedz, o czym marzysz. Jakie jest twoje życzenie?
Tak naprawdę to chciałbym być Piotrusiem Panem.
Jestem Piotrusiem Panem! Jestem Piotrusiem Panem!
Naiwniak dał się oszukać.
Zostało jeszcze dwoje. Zapadł w syreni trans?
Wystarczy tylko spojrzeć. To dziwne, jak ci ludzie łatwo dają się złapać. To zdumiewające.
Chodź, teraz musimy zająć się Wandą.
Pomóżcie mi! Ta bańka się kurczy, nie mam czym oddychać!
O, nie denerwuj się tak. Gdy już zostaniesz syreną, będziesz mogła oddychać pod wodą.
Ale nie chcę tam iść! Nie chcę się zmienić w syrenę! A! A!
Łatek? Kaczor? To ja, Piotruś.
Ja jestem Piotrusiem.
Jesteś kaczorem. Ja jestem Piotrusiem.
Ja jestem Piotrusiem.
Nieprawda. Ja jestem Piotrusiem, a ty Łatkiem.
Oszukujesz. Jestem Piotrusiem.
No, bratku, mówiłeś prawdę. To faktycznie zagubieni chłopcy.
Musisz im pomóc.
Spokojnie, skarbie. Pokażę ci, jak wyrwać ich z tego transu. Bądźcie, kim jesteście. Jesteście, kim chcieliście być. Bądźcie, kim jesteście. Jesteście, kim chcieliście być.
Jestem Łatek. Chcę znowu być Łatkiem.
Jestem kaczor. Chcę znowu być kaczorem.
To pomogło!
Gdzie jesteśmy?
Nie mamy czasu. Musimy znaleźć Wandę.
Kim ty jesteś?
To długa opowieść.
Pora wstawać!
Jestem syreną?
Tak, witaj w naszym gronie.
Mówiłam, że będzie ładniejsza od nas.
Jesteś aż tak próżna?
Nie, ale popatrz na nią.
To jest cudowne! Wspaniałe!
Ciesz się, póki możesz, ponieważ gdy twoja bańka pryśnie, cała zabawa się skończy.
Co? Syreny mogą oddychać pod wodą, tak mówiłaś.
Kłamałam.
Co teraz zrobię? Musisz mi pomóc.
Przestań mi świecić w oczy!
Znam takie magiczne lustro. Ten, kto przejrzy się w nim, stanie się najpiękniejszy w całej Nibylandii.
Gdzie jest to lustro?
Na brzegu laguny. Wypadło mi z ręki. Dawałam nim sygnały, kiedy grałyście w piłkę.
To, którym chciałaś wypalić mi oko?
To lustro ma cudowną moc. Dał mi je Piotruś.
A na czym polega jego działanie magiczne?
Ten, kto przejrzy się w nim, staje się najpiękniejszy w całej Nibylandii. To naprawdę działa. Przynajmniej Piotruś tak mówi.
To jakaś sztuczka. Ale muszę je znaleźć.
Nie, ja muszę je znaleźć.
Ty nigdzie nie pójdziesz, ja pierwsza na to wpadłam.
I tak ci nic nie pomoże, przecież wiesz, że jestem od ciebie ładniejsza.
Zejdź mi z drogi!
Poszły. A ja się uduszę.
Ty jesteś syreną?
Podobam ci się teraz, Piotrusiu?
Chyba wolę, żebyś była dziewczynką.
Nic się nie martw, zaraz ją odmienię. Wando, bądź kim jesteś. Jesteś tym, kim chcesz być. Ha, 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 ha. Teraz powiedz.
Jestem Wanda. Chcę znowu być Wandą.
A więc to prawda. Ja jestem najpiękniejsza ze wszystkich.
Przestań tak mówić. Spójrz na mój idealny nos, a przekonasz się, że to ja jestem najładniejsza.
Świeże powietrze!
Mogę oddychać!
Cześć, co słychać?
To stara czerwonowłosa!
To stara czerwonowłosa!
Ten, kto się przejrzy w tym lusterku, będzie najładniejszy w Nibylandii.
On mówi prawdę, bo jak w nie spojrzałam, byłam najładniejsza.
Wcale nie, bo jak w nie spojrzałam, ja byłam najładniejsza.
Macie rację, ale teraz czerwonowłosa ma lusterko i ona jest najpiękniejsza.
Ha, ha. Wiecie co, dziewczęta? Od dziś przenoszę się do was.
Lećmy stąd!